Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz, za ten czas tych rekolekcji, za ten czas, w którym Ty będziesz przychodził do naszych serc. Maryjo, prosimy Cię, pozwól nam odkryć Twoją miłość i schowaj nas w swoim sercu. Przytul nas do swojego serca. Święty Józefie, prosimy Cię, opiekuj się nami, pozwól nam odkryć Twoją obecność w naszym życiu i też przytul nas do swojego serca. Panie Jezu, daj nam odkryć to, że Ty jesteś z nami, że Ty jesteś przy nas, że nas prowadzisz, że do nas mówisz, że nigdy nas nie zostawiasz. I przytul nas, Panie Jezu, do swojego serca. Dziś chcemy powiedzieć sobie o tym, że Bóg jest naszym Ojcem i zawsze się nami opiekuje i nigdy nie jesteśmy sami.
No cześć, nazywam się Gienek i w czasie Adwentu będziemy sobie razem rozmawiali o Ewangelii. No i dzisiaj zaczynamy, bo dzisiaj jest niedziela, pierwsza niedziela Adwentu. No i dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi tak: uważajcie, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy czas ten nadejdzie. Bo to jest tak jak z takim panem, który pojechał w podróż. Zostawił swój dom, dał go swoim sługom i powiedział: chłopaki, to wszystko tutaj ma być w porządku, jak ja wrócę. No i właśnie nie wiadomo, kiedy on wróci. Może wróci rano, albo wieczorem, albo w nocy, albo po południu, albo na śniadanie, albo na obiad. No i wszystko musi być gotowe. No bo jak szef wraca, no to wszystko musi być gotowe. No właśnie, Pan Jezus mówi o tym, że każdy z nas ma być gotowy na przyjście Pana Jezusa. Po pierwsze chodzi o to, że nie wiemy, kiedy będzie koniec świata i musimy być zawsze gotowi. Ale przecież Pan Jezus przychodzi do nas bardzo często w różny sposób. Na przykład przychodzi do nas w drugim człowieku i możemy spotkać takiego człowieka drugiego, któremu potrzebujemy pomóc i właśnie w nim możemy spotkać Pana Jezusa. I musimy być gotowi, żeby mu pomóc. No właśnie. No to pozdrawiam was wszystkich. Cześć!
Witajcie, kochane dzieci. Muszę wam powiedzieć, że się za wami bardzo stęskniłem. Ale spytacie, ale jak to się pan stęsknił za nami, jak my się nie znamy? No właśnie powiem wam, kochane dzieci, że się bardzo za wami stęskniłem, ponieważ wcześniej przez cały rok jeździłem do szkół, prowadziłem rekolekcje, miałem okazję was poznać, widzieć, jak jesteście piękne, razem z wami właśnie poznawać różne ważne tematy, razem śpiewać, tańczyć, a teraz troszkę jest ta sytuacja inna. Więcej siedzimy w domu, prawie cały czas siedzimy w domu i dlatego się za wami bardzo stęskniłem. Ale nagraliśmy dla was, kochane dzieci, te piękne rekolekcje. Ja mam na imię Adrian, ale na tych rekolekcjach będę dla was specjalnie panem Rymowanką. A dlaczego panem Rymowanką? A to dlatego, kochane dzieci, że każdego dnia będę miał dla was na koniec wierszyk. Coś rymowanego, żebyście mogły lepiej jeszcze zapamiętać to, co mam wam do przekazania. Dlatego pan Rymowanka to jest właśnie moje imię. I kochane dzieci, dzisiaj jest pierwsza niedziela Adwentu. I zaczynamy tą naszą wielką przygodę. Przygoda się zaczyna. Ja i święta rodzina. To jest, kochani, tytuł całych tych rekolekcji. I zobaczycie, kochani, że w ogóle pierwsze zdanie, które dzisiaj słyszymy, kiedy jest czytanie w kościele, brzmi: Pan jest naszym Ojcem. Ojcem. I dlatego w pierwszych trzech dniach opowiem wam o tym, jak odkryłem i pomogę wam odkryć bardzo ważną prawdę, że Pan Bóg jest naszym tatą. I na początek, kochane dzieci, opowiem wam o tym, że od 2 lat sam jestem tatą. 2 lata temu mi się urodziła moja córeczka Marysia. Maria Hiacynta jest przepiękna. Zresztą zobaczcie sami. I kochani, jak się urodziła moja córeczka, to w moim sercu, serduszku zrodziła się taka wielka miłość do niej. Kocham ją tak mocno, że po prostu nawet nie potrafię tego opisać. Zresztą co tam? Pokażę wam, jak bardzo ją kocham.
Widzicie? Tak bardzo ją kocham. I wiecie, kochane dzieci, dlaczego wam o tym opowiadam? Bo właśnie moja miłość do Marysieńki pomogła mi odkryć, jak bardzo musi nas Pan Bóg kochać, skoro jest naszym tatą. Ale ktoś by mógł powiedzieć, no dobrze, ale dlaczego i skąd my to wiemy, że Pan Bóg jest naszym tatą? No właśnie, skąd my to wiemy? No po pierwsze, kochani, stąd, że tata to jest taka osoba, która daje, przekazuje życie. A życie nam przekazał Pan Bóg. Zobaczcie, kochani, że jest wiele takich małżeństw na świecie, które się bardzo kochają, które chcą mieć dzieci, a nie mogą. Gdyby to wszystko zależało tylko od nas, to każde małżeństwo, które chciałoby mieć dziecko, po prostu mogłoby je mieć. Ale to nie my dajemy życie, tylko Pan Bóg. Kiedy byliście w brzuszku waszej mamusi, a każdy i każda z was był, to na początku, w pierwszych dniach waszego życia, ani wasza mamusia, ani tatuś jeszcze nie wiedzieli, że wy jesteście w brzuszku. A Pan Bóg wiedział. Kto pierwszy wiedział, że jesteście? Pan Bóg właśnie, bo to On daje życie, dlatego właśnie jest naszym tatą. I kochani, specjalnie dla was z tej okazji, żebyście to dobrze zapamiętali, przygotowałem nasz pierwszy wierszyk. Czas na pana rymowankę. Uwaga, zaczynamy. Nie jest aż tak ważne, ile mam lat, ile mam zalet, a ile mam wad. Czy głowę mam łysą, czy kudłatą? Czy buzię mam grzeczną, czy pyskatą? Czy naturę mam spokojną, czy bzikowatą? Czy się karmię pizzą, czy sałatą? Nie jest aż tak ważne, jak to, że Bóg jest moim tatą. I teraz, kochane dzieci, powtarzajcie za mną. Uwaga, powtarzamy. Nawet gdy miną lata, nawet gdy miną lata, chcę zawsze pamiętać, chcę zawsze pamiętać, że Bóg to mój tata, że Bóg to mój tata, kochani. I to zapamiętajcie sobie, powtarzajcie sobie to dzisiaj. Nawet gdy miną długie lata, chcę zawsze pamiętać, że Bóg to mój tata. I do zobaczenia jutro. Pa, pa!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Rozpoczynamy czas Adwentu, czas radosnego oczekiwania. Dzisiaj mamy pierwszą niedzielę Adwentu i chcemy, ciocia Marta i wujek Krzysiu, wam w tym czasie towarzyszyć, w tym czasie być z wami i w tym czasie proponować wam różne pomysły na to, jak można ten czas pięknie przeżyć i co można jeszcze zrobić dodatkowo w tym czasie, żeby on był jeszcze piękniejszy, jeszcze radośniejszy. I zawsze będziemy starali się nawiązać jakoś do czytania, które danego dnia pojawia się w Piśmie Świętym. Dzisiaj, jak sięgniecie do czytania, to jest jedno słowo, na które chcemy wam zwrócić uwagę. Czuwajcie. I ciocia Marta teraz na bazie tego słowa czuwajcie do czegoś was zaprosi.
Moi drodzy, zapraszam Was, żeby przez 4 tygodnie Adwentu, teraz prawie przez te dni aż do Wigilii, towarzyszył nam wieniec adwentowy. Słuchajcie, ja sobie nie wyobrażam, żeby był adwent bez takiego pięknego wieńca. Nie mamy wszystkich materiałów, zamknięte kwiaciarnie, żeby kupić. Szkoda wyjść z domu po takie zakupy? Czasem tak. No to moi drodzy, proponuję Wam, żebyśmy taki wieniec zrobili sami, z materiałów, które myślę, że powinniśmy mieć w domu. Ten wieniec jest naprawdę piękny i nawet jeśli macie inne wieńce, które też są cudowne, to warto taki wieniec zrobić dla siebie, do swojego pokoju, dla brata, siostry lub nawet dla babci i jej posłać. To będzie naprawdę piękny moment czuwania, bo wieniec ten adwentowy przypomina nam czuwanie. Każda świeca zapalana na każdą niedzielę jest właśnie tym, że przygotowuje nas, prawda wujku? Przygotowuje nas na przyjście Pana Jezusa. Potrzebujemy 4 rolki papieru toaletowego po papierze, tak, te co są w środku. Myślę, że się naprawdę uzbierają u Was w domu. A jak nie, to nawet można jedną dłuższą tą od tego papieru kuchennego przeciąć i będzie. Można sobie tak zrobić, kto bardziej tutaj lubi jakieś takie prace plastyczne dłuższe, żeby one były też różnej wysokości. Ja na przykład jak kupuję świece zazwyczaj to lubię, jak one są różnej wysokości, na każdą niedzielę inna wysokość. Co jest ważne, moi drodzy? Robimy to według tego schematu, że jedna świeca jest różowa. Jedna świeca jest różowa. Dlaczego, wujku, jest jedna różowa, a 3 są fioletowe?
Bo trzecia niedziela Adwentu to będzie niedziela, którą nazywamy niedzielą radości. Dlatego, że cieszymy się, że już jest bardzo, bardzo blisko Boże Narodzenie, że już za chwilę Pan Jezus się narodzi i jakbyście przyłożyli taką fioletową kartkę albo fioletową świecę pod ogień, to ona się robi, znaczy tak pod ogień, żeby oczywiście się nie zapaliła, ona się robi różowa, to znaczy, że już to światło jest blisko.
Nam się tutaj nic nie zapali, bo my nie będziemy używać prawdziwego ognia. Kochani moi, robimy w ten sposób. Zobaczcie. Bierzemy kartkę papieru kolorowego, jeśli macie. Jeśli nie macie, to macie gdzieś tam różową kredkę i dacie radę pokolorować. I teraz zobaczcie. Odmierzamy sobie mniej więcej tutaj długość tej rolki, którą mamy. Widzicie? Długość tej rolki. Tak zaznaczam. Mniej więcej jadę paluszkiem tak, bo to chodzi o to, żeby wykonać to w miarę bez czego, że nic prawie nie mam. I zaznaczam, że mniej więcej dotąd będę potrzebowała taki kawałek papieru, żeby go tutaj nakleić. Nożyczki są niezbędne, nożyczki musimy znaleźć w domu. Obcinamy, wcale też nie musi być to równo obcięte co do linijki, ale oczywiście jeżeli ktoś lubi bardzo starannie mieć, to zachęcam. I teraz, moi drodzy, bierzemy klej i kleimy, ale kleimy ten papier, bo rolka by nam się trochę powyginała. Pamiętajcie, zawsze bardzo dobrze te brzegi tutaj kleimy. Jeżeli teraz macie taką potrzebę, żeby biec po klej, to słuchajcie, zatrzymujecie nasz filmik, zatrzymujecie ciocię tak, z wujkiem nie będą się ruszać w ogóle, ale to będzie numer. I biegniecie do pokoju po klej i wracacie tutaj do nas i dalej kleimy sobie razem. Zobaczcie, przyklejamy równo, patrząc, żeby to szło dookoła świecy, dookoła tej rolki, nie dookoła świecy, tylko żeby tak powstała świeca. Myk, cyk, jest gotowa. Niesamowite, zobaczcie, jak to szybko poszło, naprawdę, i pokolorowana przez Was też będzie inna, a jak nie macie różowego, to się nie martwcie, świece mogą być czerwone, mogą być białe, żółte, woskowe, jakie tam uważacie. Jest świeca gotowa. I takie 4 świece będziemy łączyć, żeby one miały w miarę ten kształt okrągłego wieńca. I teraz zobaczcie, biorę kartkę papieru, taka wystarczy, zginam ją na pół, zginam jeszcze raz na pół, bez nożyczek to powinnam zrobić. Naprawdę robimy to na oko, ale jeżeli ktoś chce mierzyć, bo lubi wysokość, mamy 4 kawałki i teraz je przecinam, po tych 3 liniach przecinam, one są wtedy równe i tak jak umiem ciąć, ja już do tego potrzebuję okulary, to zobaczcie, tnę sobie po tych liniach te 4 paski Szybciutko. Ale można też powoli oczywiście, że to nie trzeba się tak bardzo spieszyć. Ja po prostu jestem taka szybka ciocia, bo tak mam dużo pomysłów, że Wam chciałabym pokazać. I teraz zobaczcie, można na klej przykleić, żeby to było dookoła. Można to poprzyklejać tutaj. Klej może trochę odpaść, przyznaję Wam szczerze, chyba że macie taki klej gorący. Można na taśmę dwustronnie klejącą przykleić. Wujek, pomożesz mi tu pokazać tylko tą jedną taką, żeby o to, żeby tutaj pokazać, że to będzie się za chwilę. Ale ja Wam proponuję, jeśli macie albo u rodziców w biurze jest zszywacz, to proponuję to zszywaczem. I teraz zobaczcie, przykładamy tutaj równo, to jest dosyć ważne, żeby potem nam wieniec nie odchodził. I myk, cyk, i mamy, tak? I teraz zobaczcie, drugą muszę nałożyć z drugiej strony, też równo, żeby szło, to już sobie poradzę, dzięki.
Dobrze.
To już sobie każde dziecko raczej poradzi ze zszywaczem, a jak są maluszki, to maluszki proszą starsze rodzeństwo. I zobaczcie, i już nam będzie szło dookoła, widzicie? Tu przykładam do następnego, to Wam dokładnie pokażę. I znowu zszywam. I znowu biorę następny pasek. I muszę, bo inaczej, jeżeli bym zrobiła obok, to ten wieniec nam wyjdzie kwadratowy. Dlatego ważne jest, żeby to było takie naciągnięcie w miarę. Zobaczcie, przykładam, patrzę, czy jest równo. Cyk. Tak? Widzicie, że nam się robi z tego okrąg? I te świece dwie tutaj do środka też tak samo przyszyte. I nam powstanie w ten sposób wieniec. Czego nam jeszcze brakuje? Ozdobić ten wieniec. Szybciutko Wam pokażę, chociaż wierzę, że macie mnóstwo świetnych pomysłów, jak można ozdobić. Mając zwykłe kartki, mając zwykłe takie kartki, możemy zrobić w ten sposób. Składamy znowu takie dwa króciutkie paski razem, bo wtedy szybciej jest. Nacinamy, nie do końca, zobaczcie, nie do końca nacinamy takie cienkie paseczki, bo to będzie taka trawka, takie igiełki, nasze jodły, ale ten paseczek tam na końcu zostawiamy, bo on będzie do przyklejenia. Tu już Wam pokażę. Zrobicie długie. Mamy dwa i teraz możemy je sobie trochę powyginać, bo wtedy będą takie prawie jak naturalne. I przyklejamy klejem. Znowu, zobaczcie, biorę i ten paseczek, co mówiłam, tutaj, który zostaje, kleję klejem i przyklejam najpierw na górze, tak, żeby mi zasłonił tutaj. Trochę za mało kleju użyłam. Przy kleju jest ważne to, żeby użyć go wystarczająco dużo i żeby on też chwilę popracował, pamiętajcie, żeby on zadziałał. Zobaczcie, przyklejam tu, a te drugie igiełki też sobie robię takie nierówne, bo one wszystkie nie są takie równe. Dużo kleju na ten spód i naklejam niżej. I w ten sposób powstanie nam właśnie obudowa taka iglasta. Mogę też, zobaczcie jeszcze na koniec, jeśli ktoś ma krepę, to samo zrobić z krepą, czyli też krepę tnę na takie paseczki same te góry I jak to potem rozłożę, to też powstaje mi takie igliwie. Nie pachnie co prawda, prawda? No, ale już chyba rzadko w ogóle się zdarza, że choinki pachną. I w ten sam sposób przyklejamy tutaj cyk na dole, cyk do góry, a potem możecie sobie pomarańczko wyciąć z czegoś, laskę cynamonu jakąś taką zrobić, z żółtego papieru dociąć, zobaczcie, też szybciutko jakiś płomień będziecie musieli, tak, będziecie musieli 4 takie płomienie sobie dociąć i też je potem przyklejać w te wasze.
To chyba bardzo ważny ten płomień, prawda, ciociu? No. Pamiętajcie, do następnej niedzieli tylko jeden płomień, potem będzie drugi.
Aha, codziennie jak się spotkamy, jutro jak się zobaczymy, to taki wieniec macie gotowy. Ozdobiony, można go zdobić codziennie czym się chce. Naprawdę wierzę w wasze możliwości, w waszą twórczość i pomysłowość i na pewno jakieś piękne prace tutaj zobaczymy wasze.
I druga rzecz, ostatnia na koniec dzisiaj, to jest takie zaproszenie do zabawy, bo codziennie będziemy starać się Was zapraszać do zabawy. Adrian mówił o tym, że Pan Bóg jest naszym tatusiem i chcielibyśmy też przy tym czuwaniu, żebyście pamiętali o tej miłości waszego taty, zaprosili waszych tatusiów też do zabawy, takiej na przykład jak pokażemy teraz z ciocią, bo to jest taka zabawa na zręczność i na uważność, czyli taka na czuwanie. Ja trzymam ręce wyprostowane w ten sposób, ciocia położy swoje ręce, będzie trzymać je nad moimi rękoma.
Już się boję.
Zadaniem cioci jest uciec przede mną.
Uciekam!
Nie, nie, nie od razu, nie, to nie jest takie proste.
O, ja się bardzo boję, wiecie?
Uciec przede mną, zanim ja zrobię coś takiego.
Ała!
Zanim ja zrobię coś takiego jeszcze raz. I tak długo, jak mi się będzie udawało, to wygrywam, a jak mi się nie uda, to przegrałem i wtedy ciocia mnie łapie. No, ciocia, łapiesz mnie. <laughs>
Dobrze, czuwanie.
No dobra, spróbujmy jeszcze raz.
Dobry jest w czuwaniu.
Oh! Tak? I taka zabawa, możecie na zmianę. Oczywiście pilnujcie jednej rzeczy, żeby nie uderzać bardzo mocno, szczególnie młodszego rodzeństwa, bo mogą płakać albo cokolwiek innego, nie? Także delikatnie raczej, ale taka zabawa na czuwanie, na refleks, na to, na ile potraficie właśnie być tacy uważni.
Do zobaczenia.
Bardzo Wam dziękujemy.
Do zobaczenia jutro.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.